Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. Witam Was bardzo serdecznie po, nie wiem, chyba półrocznej albo nawet rocznej przerwie, gdzie nie robiłem żadnych wywiadów, ale jesteśmy z powrotem, jest nowy rok, nowe wyzwania i nowe historie. I dzisiaj swoją historię chciała przekazać nam, podzielić się z nami Paula. Witam serdecznie.
Cześć.
Cześć, witam, witam. Widzę, że w dobrym humorze. Mózg niezaśmiecony syfiastym jedzeniem, także jesteś uśmiechnięta, radosna, opalona, ślicznie wyglądasz. Powiedz nam, czym się zajmujesz. Opowiedz troszeczkę o sobie, jeżeli mogę cię prosić.
<laughs> No, jestem trenerem personalnym, prowadzę dziewczyny online przede wszystkim. A zajęłam się, że tak powiem,
Prowadzeniem kobiet, tak?
prowadzeniem ze względu na to, że chciałam przekazać trochę wiedzy na temat diety karniwora i chciałam zobaczyć, czy może jacyś osoby będą zainteresowane zmianą, że tak powiem, swojego trybu życia i stylem życia przede wszystkim, nie? No i jakoś póki co udaje mi się, że tak powiem, trochę osób tutaj nakręcić na tą lepszą i zdrowszą, że tak powiem, stronę.
Mhm. Z tego co wiem, to z bardzo dużym sukcesem, bo cię znam troszeczkę i możemy się przyznać od razu, że to ja cię namówiłem, żebyś prowadziła osoby online. <laughs> I to ja ci pomogłem się troszeczkę przeszkolić w tym kierunku. Ale osoby, które cię znają, pewno o tym wiedzą, także to żadna tajemnica. Powiedz mi, bo przedtem nie miałaś takiej wizji, żeby szkolić inne osoby. Myślisz, że to, że właśnie wspomniałaś o diecie karniwora, że ty się zainteresowałaś dietą karniwora, spowodowało, że chcesz odkryć tajemnicę prawidłowego odżywiania? Czy to, że się lepiej poczułaś, sprawiło, że pomyślałaś, dobrze, nareszcie mam prawidłowe informacje, nareszcie mam skuteczną metodę, teraz mogę pomóc innym osobom?
Przede wszystkim lubię eksperymentować, więc przechodziłam już przez catering, przez dietę wege, która mnie bardzo zdziwiła, bo jedna koleżanka była na wege i ja mówię, dobra, spróbujemy, tym bardziej, że ona jest teraz w modzie, że tak powiem. Wszyscy są wege i tak dalej. No to mówię, dobra, spróbuję przez rok prowadzić tą dietę wege. Oczywiście nabawiłam się, że tak powiem, <laughs> no
Problemów jelitowych, niech zgadnę.
<laughs> nie tylko, że tak powiem.
<laughs>
No, gdzieś tam na drodze Wiesz, znamy się gdzieś tam z siłowni, więc zainteresowała mnie przede wszystkim ta dieta karniwora. Druga sprawa, lubię mięso, to raz. Więc mówię, no nie ma co, nie mam co, że tak powiem, że stracić. Ja mówię, jeżeli mi przedstawiłeś sytuację, że może tak będzie dla mnie informacja na diecie karniwora, to w ogóle była jakaś magia. <laughs> Ale mówię, dobra, no nie mam, że tak powiem, co do stracenia i warto spróbować. I cieszę się, że tak powiem, że <laughs> na tą drogę trafiłam, bo, że tak powiem, czuję się o niebo lepiej. Ja to zawsze każdemu powtarzam, że jestem jakby 3 metry nad ziemią teraz <laughs> i 100 razy lepiej funkcjonuję niż funkcjonowałam i przede wszystkim odzyskałam swoje zdrowie.
Wow, no to super, to niesamowite przeżycie i myślę, że to spowodowało właśnie, żeby podzielić się tymi informacjami z innymi kobietami, które się zmagają ze zdrowiem fizycznym, psychicznym, uporczywie dążą do zgrabnej sylwetki, którą ty osiągnęłaś nieraz praktycznie, ale myślisz, że teraz było łatwiej, bez liczenia kalorii, bez gotowania 5 posiłków dziennie, bez pilnowania się z wyliczaniem wszystkiego? Myślisz, że karniwor to jest łatwiejszy, zdrowszy i bardziej prawidłowy sposób?
No przede wszystkim to tak 200% lepiej, nie?
<laughs>
Gdzie u mnie najgorsze to po prostu było, no wiadomo, szykowanie tych posiłków, stanie do nocy, no bo wiadomo, ja jestem z tego typu, że nie wyjdę z domu bez jedzenia, więc te posiłki były szykowane, wiadomo, trzeba było z pojemnikami chodzić do pracy i tak dalej. Teraz mam, że tak powiem, ułatwienie, bo zjem sobie dwa, teraz akurat testuję jeść raz dziennie i przede wszystkim nie mam czasu, że tak powiem, więcej czasu mam dla siebie niż czasu spędzającego, że tak powiem, w kuchni przy garach, czego bardzo nie lubię. Dlatego też próbowałam cateringu. Wiadomo, jak to jest na cateringu, że no, ja akurat mam taką przemianę, że zjem i zaraz jestem znów głodna, więc te cateringi też musiałam dojadać do tych cateringów, a teraz mam święty spokój, raz dziennie albo dwa razy dziennie zjem tą moją wołowinkę <laughs> i po prostu mam święty spokój i więcej czasu poświęcam sobie. O.
Wow, super. To powiedz mi, jak wygląda twój dzień jedzeniowy, jeżeli możesz się tym z nami podzielić. I powiedz, jak wygląda twój dzień jedzeniowy przedtem, bo już wiemy, że zmiana jest, przeszłaś z 5-6 posiłków na jeden, praktycznie jeden, maksymalnie dwa. Ale podziel się, co teraz jesz, że to i ile tego jesz, że to wystarczy na cały dzień praktycznie, gdzie rozumiem, że prowadzisz osoby, że jesteś cały czas aktywna, <laughs> chodzisz na siłownię, robisz swoje treningi. Jak to jest, że jesz raz dziennie i ci wystarcza siły na wszystko?
i energii?
Może zacznę od tego, że przy 5 posiłkach, zawsze jak komuś to powtarzam, że przez 11 lat jadłam na śniadanie omleta. To jest tylko omleta, tam nie było nic, żeby zjeść jajecznicy czy coś. Zawsze był omlet na słodko, przede wszystkim albo z jakimiś owocami, z masłem orzechowym, od którego <laughs> jestem uzależniona niestety. <laughs> No i drugie posiłki to były, wiadomo, kurczak z ryżem. Rzadko co jadłam wołowinę, zazwyczaj była to wołowina z paczki, która też nie za bardzo mi podchodziła, dlatego bardziej przekładałam się na albo indyka, gdzie potem indyk dla mnie był za suchy. No wiadomo, ryż, zazwyczaj była to 100 gram na posiłek, więc no, mniej więcej tak to wyglądało. Jadłam dużo, aczkolwiek na przykład moja sylwetka nie za bardzo się zmieniała, waga gdzieś tam stała i no, u mnie jest problem z tym, że też nie mogę nabrać jakoś super dużej masy, gdzie chciałabym. U mnie jest zresztą w drugą stronę. Ja bym chciała tą masę uzyskać, a nie z nią stracić, tak jak 90% dziewczyn. <laughs> Także no teraz jakoś jak się przerzuciłam na karniwora, to jem posiłek, znaczy jem wtedy, kiedy jestem głodna, to przede wszystkim. I zazwyczaj jest to, zaczynałam ogólnie od tam 200 mniej więcej gram tej wołowiny, teraz potrafię zjeść od 600 w górę, czyli do 800, do kilograma jeszcze nie doszłam. <laughs>
Wow.
Ale no, plusem jest to, że zjem sobie ten jeden posiłek i trzyma on mnie do następnego dnia. No, więc to jest ten plus, a przede wszystkim to, że nasz brzuch i, że tak powiem, nasze flaki odpoczywają. Nie muszą ciągle trawić tego jedzenia i przede wszystkim, no dlatego lepiej się po prostu czuję, nie? Nie myślę ciągle też o tym jedzeniu, dlatego ta głowa jest, że tak powiem, spokojniejsza. Nie mam czegoś takiego, że muszę wstać i już wiem, że za 3 godziny muszę zjeść posiłek. Nie myślę o tym. Po prostu jem wtedy, kiedy jestem głodna.
Wow, niesamowita wolność, bym powiedział, patrząc na to, że większość ludzi jest uzależniona od tych jedzenia i je no, zupełnie odwrotnie niż jak ty jesz.
<laughs>
W sumie ja też tak jem, ale no, każdy myśli, że im więcej mniejszych posiłków dziennie, tym lepiej.
No. <laughs>
Bo się podwyższa metabolizm. I ja tak kiedyś myślałem, ty tak kiedyś myślałaś, jednak jak się tą dietę karniwora spróbuje, to pokazuje się ta prawdziwa wolność, którą człowiek ma, nie tracąc właśnie całego dnia na gotowanie, stanie przy garach, odgrzewanie posiłków i tak dalej. Także to jest bardzo duży klucz. Oprócz wszystkich aspektów zdrowotnych, fizycznych i psychicznych, to jeszcze jest ta właśnie wolność czasowa. I powiedz mi, jakie mięso jesz i jakie przygotowujesz, bo dużo ludzi kojarzy dietę karniwora ze stekami, z czymś bardzo trudnym, tylko z wołowiną i z czymś bardzo niemożliwym do zrobienia. I powiedz mi, czy ty miałaś jakieś zdolności kucharskie przedtem, czy po prostu wdrożyłaś to gotowanie mięsa w swoje życie no, które masz teraz?
Ja ogólnie jestem osobą, która nie lubi gotować. Nie umiem, nie lubię stać przy garach, także dla mnie najprostszą rzeczą to jest po prostu kupić sobie wołowinę.
Mhm.
Zazwyczaj kupuję ją w Carrefourze. Idę do rzeźnika i oni tam mielą sobie na miejscu. Polecam karkówkę najbardziej. Wiadomo, że wołowina z paczek to nie jest taka wołowina, jaką byśmy po prostu chcieli sobie gdzieś tam zjeść z tych lepszych, ale jeżeli mamy mielone mięsko, które zmielą nam na miejscu, to jest 100 razy lepsze. Ja zazwyczaj właśnie biorę karkówkę. No i zazwyczaj wrzucam ją na patelnię. Odmierzam sobie wiadomo ileś tam gram, ile potrzebuję. Dodaję sól, pieprz, trochę nawet przecieru pomidorowego i tyle. To jest, ja to nazywam prostą kuchnią i szybką. Tutaj nie ma żadnych wymysłów, nie muszę tak jak niektórzy dostają plany dietetyczne i mają, <laughs> że tak powiem, odmierzone ile gram orzechów potrzebują, czy tam ile gram mięsa i ten, to nie, nie, nie. Tu po prostu wrzucasz na patelnię, jak jesteś głodny, tyle ile zjesz, to zjesz. Jesz po prostu dosyta.
Wow, brzmi niesamowicie prosto i wygodnie. <laughs> Czy to jest możliwe do osiągnięcia? Czy twoje podopieczne nie dziwią się, jak ty pokazujesz im, w jaki prosty sposób można osiągnąć taką sylwetkę, jak ty masz w sumie nie prosty sposób, bo ty spędzasz godziny tygodniowo na siłowni pewnie. I to jest długi okres czasu, ale patrząc na to, jak twoje podopieczne mają rezultaty, myślę, że to jest, patrząc na siebie również, myślę, że to jest prawidłowy rodzaj żywieniowy dla człowieka i to działa praktycznie na każdego, kto się trzyma dyscypliny i zasad?
Jeżeli się trzyma dyscypliny i zasad.
<laughs> No właśnie.
To tak. <laughs> No.
Ja też to zauważyłem, jak prowadzę swoich podopiecznych. Nie było jeszcze osoby.
No, jeżeli się trzymają, to tak, ale no, wydaje mi się, że dużo osób się trochę boi, że tak powiem, tej diety.
Tak. <laughs>
Dziwię się, bo no, ja dawałam dużo też argumentów na plus, gdzie te dziewczyny po prostu gdzieś tam się interesowały i tak dalej. Wiadomo, jeżeli ja tam mówię, że akurat jem na przykład pół kilo mięsa na posiłek, dla kogoś to jest kosmiczna po prostu, że tak powiem, kosmiczny posiłek, ale ja tak samo mogę powiedzieć, że ktoś je rogaliki czy inne, nie wiem, ziemniaki, czy nie wiem, co tam jeszcze podają w cateringach i tak dalej, że się tym zapychają i potem, że ona nie zmieści tyle i tyle mięsa, bo też mam takie dziewczyny, że ona tyle nie zje, ale mówię, no nie zjesz tyle, bo się zapychasz ryżem czy makaronem, no to tak to wygląda, nie? Ja przez ten cały rok nie miałam żadnych w ogóle problemów jelitowych.
Mhm.
Gdzie w ogóle dla mnie to było naprawdę, to dla mnie to była po prostu jedna wielka magia, co u mnie się w organizmie pozmieniało, że jak mi na początku mówiłeś, jak mnie szkoliłeś, to ja gdzieś tam w głowie mówię, no nie wiem, no to jakiś świr jest po prostu, <laughs> że tak gada, ale faktycznie tak jest. I no, gdy się po prostu na sobie nie przekonamy, no to nie sprawdzimy tego, nie? No.
Najlepsze jest to, że wystarczy, że kogoś przekonasz i powiesz spróbuj. Spróbuj, a sam zobaczysz. I każda osoba, która to spróbowała, jeszcze nie znam osoby, która nie spróbowała jeść więcej mięsa, wyeliminować jakoś tam w prosty sposób i delikatny sposób rośliny i nie poczuła się lepiej. Wiadomo, że ze wszystkim trzeba uważać, ale od tego jesteś ty jako doradca, od tego ja jestem jako doradca. Także to sobie jakoś poprowadzimy, bo dodamy tylko, zawsze mówię tą samą przestrogę, nigdy nie wyrzucamy wszystkich roślin i wszystkich węglowodanów od razu. To wymaga czasu, to wymaga wiedzy, dobrze? Ale wiedzę przekazujemy, od tego jest ten kanał właśnie, od tego są te wywiady. I powiedz, czy jakieś przeszkody w tej diecie karniwora na samym początku doznałaś? Czy coś sprawiało ci niekomfort, czy po prostu weszłaś w falę dobrego samopoczucia i to było na tyle?
Znaczy się, ja na początku pamiętam, że przede wszystkim mówiłeś, że nie można od razu odrzucać węglowodanów. Wiadomo, no bo to organizm wariuje na maksa, ja każdemu też powtarzam, jeżeli chcecie spróbować, to nie odrzucajcie od razu węgli, bo nie wytrzymacie, to jest normalne. I 3 miesiące obniżałam sobie, że tak powiem, te węgle, bo też jadłam ryż, jadłam makarony tak jak wszyscy. Dla mnie w ogóle makaron tam z łososiem czy coś, co zawsze sobie mieszałam, to była podstawa. I trzeba było zmniejszać po prostu. I te 3 miesiące sobie zmniejszałam, co jest najciekawsze, że ja jeszcze wtedy przytyłam 6 kilo, gdzie w życiu nigdy nie udało mi się w tak krótkim czasie przytyć, bo ważyłam 73 kg, gdzie dla mnie to była waga, mówię, Jezus Maria. Teraz jakby dziewczyna, która, no teraz przynajmniej jak komuś mówię, że ważyłam kiedyś 73 kg, to mi rzadko kto w ogóle wierzy w coś takiego, bo wszyscy myślą, że na diecie karniwora, że to jest dieta dla osób gdzieś tam otyłych, które żeby, że tak mogły szybko zredukować, ale to tak ogólnie nie jest. Ja mówię, ja przybrałam, że tak powiem, 6 kilogramów, gdzie teraz, że tak powiem, waga mi się wyrównała, bo ważę teraz 65, mimo że po mnie to nie widać, bo słyszę, że na przykład jestem za chuda. Na tej zasadzie, nie? No. Ale to tak nie jest. To jakby to tak było, że od razu kilogramy wchodzą do góry albo spadają w dół, no to tak nie jest. To trzeba po prostu wszystko sobie wyregulować, nie?
Organizm sam to wyreguluje, jak damy mu możliwość. Nie będziemy go zaśmiecać przetworzonym jedzeniem. <laughs> A powiedz mi, czyli ty od roku nie jesz żadnych roślin?
Nie. Był test, nawet chciałam sobie spróbować po jakimś czasie zjeść deser, jogurt z malinami. No i był to błąd, ponieważ no, mój organizm tak zareagował, że po prostu zwróciłam te maliny. Więc trzy razy podchodziłam do takich testów, jak czy to faktycznie może było coś z tymi malinami. Nie wiem, no może coś było faktycznie. Przeczuwam, że jednak organizm to odrzucił, bo byłam też w pracy i kiedyś poleciałam po bagietkę, miałam dokładnie to samo, jak zjadłam bagietkę, to miałam takie po prostu bóle brzucha, że no organizm po prostu odrzuca sam już te węgle, a dwa, że no jak jesteś na tej diecie, to nic innego poza mięsem nie przyswajasz jako coś do jedzenia. Dla ciebie to jest coś już obcego na tej zasadzie. Ja ogólnie mam też coś takiego, że jak coś zjem i wiem, że potem się będę źle czuć, to już tego nie ruszę. Już wiem, że na przykład te maliny, czy tam inne może wam warzywa, czy owoce, bądź tam mąka, gdzie mąka to już w ogóle odpada, bo to jest, że tak powiem, zabójstwo dla naszego organizmu. No, dlatego ja już wiem, że takich rzeczy nie ruszam. Jeżeli coś mi raz zaszkodziło, to po prostu z tego rezygnuję, nie?
A powiedz mi, coś jeszcze oprócz mięsa jesz? Nabiał jesz? Nabiał się z tobą zgadza?
Tak.
Masło, smalec, jak to tam u ciebie wygląda?
No, <laughs> ja jestem zwolennikiem serów, także sery u mnie przede wszystkim górują, czy to są pleśniowe, czy feta, to zawsze gdzieś tam dorzucam. No jajka wiadomo. To jest też ciekawe, <laughs> gdzie zazwyczaj omleta jadłam z trzech jajek, teraz potrafię zjeść jajeczniczę z 10. Gdzieś tam.
Jesz jajecznicę z 10 jajek? <laughs> O matko.
<laughs> No, także to no, są ogólnie różnice, jeżeli chodzi o ilości, które potrafię teraz zjeść, mimo że też nie chodzę z dętym brzuchem, bo przez cały rok, że tak powiem, nie miałam żadnych problemów. Także jestem w ogóle pełna podziwu, że można tyle zjeść i chodzić przez cały dzień, że tak powiem, z płaskim brzuchem i nie mieć żadnych problemów. Także no, potrafię dużo zjeść, chyba lepiej mnie ubierać niż karmić. No, także <laughs> tak to mniej więcej wygląda. <laughs>
Super. Powiedz mi jeszcze, co byś powiedziała o sobie, co mówisz swoim podopiecznym, żeby je chociaż troszeczkę przekonać, żeby spróbowały. No, nie chodzi o to, żeby przechodzić na dietę karniwora, chodzi o to, żeby zacząć od wdrożenia więcej mięsa, bo wiemy, że to ma bardzo, bardzo dobre skutki zdrowotne, fizyczne i psychiczne. Człowiek się od razu, nie od razu, ale lepiej się czuje, bo dostaje materiału, dostaje budulca.
I mózg, i ciało, dlatego się człowiek lepiej czuje. A poza tym jak je więcej mięsa, je mniej syfu, także <laughs> to działa w ten sposób. Powiedz mi, właśnie taka przeciętna kobieta, która się odżywia tymi warzywami, myśli, że oczyści organizm sokami warzywnymi, czego ty w ogóle nie stosujesz. Powiedz mi, co byś powiedziała takiej kobiecie, żeby spróbowała?
Znaczy się, no ja już mówiłam, że tutaj nie ma... Ogólnie jest zawsze tak, że ludzie chcą, żeby efekty były szybkie, już teraz, żeby każdy super się czuł i już nawet nie chodzi o treningi. Wiadomo, że dziewczyny chciałyby jakoś poprawić swoją sylwetkę i tak dalej, mieć płaski brzuszek. No nie zrobimy tego jedząc, że tak powiem, mąkę, która zapycha nasze jelita. Ja zawsze daję przykład. Jak połączycie sobie mąkę z wodą, robi się tak zwany glut, taki kleik.
Kleik. Mhm.
I dokładnie ten kleik jest też w naszym organizmie, jeżeli jemy wszystko, co związane z mąką.
Mhm.
Już nieważne, jaka to jest mąka. Obojętnie jaką mąkę złączysz z wodą, to wszystko zostaje w tych jelitach i ja mówię, i to się wszystko tam potem miesza. Ja zawsze mówiłam, miałam dziewczynę, która też próbowała, ja mówię, ja ci nie każę jeść pół kilo mięsa. Ja mówię, ale że tak powiem, zmniejsz sobie chociażby ten ryż czy tam makaron, bo jak ktoś, dobra, jak ktoś już jest na tyle, że tak powiem, uzależniony i gdzieś tam lubi te warzywa, okej, niech je, tylko niech zwiększy, że tak powiem, ilość mięsa na tej zasadzie, nie?
Mięso. Mhm.
Ja nie mówię, że to trzeba zjeść te pół kilo od razu na jeden posiłek. Ktoś może sobie to podzielić, bo ja też na początku jadłam tak, że mówię, kurde, jak ja mówię, jadłam 200 gram i mówię, teraz sobie zwiększyłam 400 i mówię, czasem mam tak, że ten jeden posiłek mam podzielony na dwa. Na tej zasadzie, no w zależności jak bardzo jestem głodna, jak gdzieś następnego dnia, gdzieś tam jadłam później, to wiadomo, że potem też nie, na tej zasadzie, że nie zjem od razu wszystkiego, nie? No, ale no to jest kwestia po prostu tego, że powolutku, że tak powiem, trzeba sobie to gdzieś tam wdrażać, nie?
A powiedz mi jeszcze na koniec, w sumie nie, bo jeszcze później mam jedno pytanie, ale to jak twoi znajomi i twoja rodzina reagowała na to, no w sumie ty na swoim Instagramie, którym się podzielimy później, wrzucałaś te swoje posiłki kilogramowe czy 800-gramowe wołowiny i też jesteś znana z tego, że jesz masło tak jak czekoladę, <laughs> co jest bardzo, bardzo popularne i kontrowersyjne.
<laughs>
Powiedz mi, co twoi znajomi na to i co twoja rodzina, że tak no weszłaś w sektę mięsożerców, nazwijmy to.
Tak. <laughs> Ogólnie na początku to naprawdę było, że ja jestem w sekcie, więc były różne domysły i tak dalej. Wszyscy mi się pytali, czy wszystko jest okej i no ciężko, że tak powiem, Spotka się z czymś takim, że ktoś jednak rezygnuje z jedzenia czekolady, z jedzenia ryżu, jak normalnie przez całe, że tak powiem, swoje życie tak się, że tak powiem, odżywiasz, ale wcześniej takich informacji nie było, tak samo jak kiedyś nie było informacji, że wszystko było fit, wszystko było eko i tak dalej, gdzieś to było wprowadzone. I teraz, że tak powiem, jest na to wszystko moda i nagle mówię, że ktoś ci wyjeżdża po prostu z informacją, że ty nie zjesz ciastka, nie zjesz ryżu, nie zjesz, nie wiem, jakiejś bułki. No, dla ludzi, którzy nie prowadzą takiego stylu życia jak my, że tak powiem, dla nich to jest w ogóle kosmos. Ja pamiętam, jak przychodziłam do mojej babci, zawsze była drożdżówka, zawsze było jakieś ciasteczko. Teraz już się to odmieniło, przychodzę do babci i jednak w kółku mam postawione kabanosy. Więc no, trzeba wdrażać, że tak powiem, swoją rodzinę i znajomych w te informacje, no bo dla nich to jest, że tak powiem, coś kosmicznego. Mimo że widzą, jakie są rezultaty i się pytają się, jak to robisz. No właśnie tak to robię. Odrzucasz, że tak powiem, te niezdrowe rzeczy. Tylko że ja akurat jestem taka, że jestem zdyscyplinowana, więc dla mnie odrzucenie czekolady, aczkolwiek czy jakichś tam chipsów, czy coś, co mi tam gdzieś tam piłam, na przykład był okres, gdzie ja nie mogłam powstrzymać się i piłam napoje energetyczne, gdzie teraz na przykład sobie odstawiłam, jest o wiele lepiej, ale mówię, no ciężko jest niektórym ludziom po prostu pochłonąć tą informację, że ty się zmieniasz, mimo że widzą, jakie są efekty. I rzadko, rzadko co spotykam się z osobami, które też powiedzą, nie wiem, czy to może chodzi o zazdrość, czy no nie wiem, że może ja się po prostu lepiej czuję, lepiej funkcjonuję niż oni, ale no ciężko jest, że tak powiem, z takimi ludźmi gdzieś tam po prostu porozmawiać normalnie, aczkolwiek no powolutku gdzieś tam się przyzwyczajają, nie? No myślę, że moja rodzina już się przyzwyczaiła do tego, że no nie zjem ciastka, tylko po prostu przyjdę z kabanosami i tyle, nie? Na tej zasadzie, nie? <laughs> No tak, to jest prawda.
<laughs>
Na początku byłam wprowadzona, że jestem po prostu w sekcie, nie? Mięsnej przede wszystkim. <laughs>
Super, ja miałem tak samo. Moja mama mi się kiedyś pytała, czy jestem w sekcie, bała się tego, że jestem w sekcie. No ale tak to wygląda. Teraz sama je mięso, może kiedyś ją zaprosimy do podcastu, żeby podzieliła się swoją historią również. <laughs> Powiedz mi, gdzie, bo prowadzisz tylko kobiety, rozumiem. Czy chcesz facetów też? Czy masz jakichś facetów, czy prowadzisz jakichś znajomych, czy przeważnie są kobiety?
Facetów nie, aczkolwiek miałam parę osób, którzy się pytali, raczej tylko takie wstępne informacje, jeżeli chodzi o karniwora, gdzieś tam próbowali, ale na razie chyba jeszcze się nie odważyli.
Dobrze.
<laughs>
Powiedz mi, twoje konto na Instagramie, bo przez to mogą się kobiety, które chcą zasięgnąć jakieś informacje albo być prowadzone przez ciebie, Twój Instagram, jakbyś mogła się podzielić, żeby wszyscy mogli Cię znaleźć.
Tak, na Body by Paula. Zapraszam serdecznie. <laughs>
<laughs> Super, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się swoją historią. Na pewno się jeszcze raz zobaczymy, bo ja mam do Ciebie mnóstwo pytań na temat Twojego szkolenia i na temat Twojego wyzwania Kobieca Siła w 90 dni, które przeszłaś rok temu, które Ci pomogło wdrożyć się w dietę karniwora.
Tak. <laughs>
Także dobra, to na tyle. Bardzo Ci dziękuję. Życzę dużo podopiecznych z dużymi sukcesami, dużo zdrowia i do zobaczenia w przyszłości. Dziękuję Ci bardzo. Pa.
Dzięki, dzięki. Na razie. <laughs>